Siema, siema, witajcie. Pokażę Wam dzisiaj na filmiku, co robię z muchomorów czerwonych, bo pewnie e, niektórzy zauważyli, że czasem zdarza mi się zbierać je i pewnie zastanawiacie się po co. To nie jest po to, żebym sobie je, nie wiem, jadł, chciał się zatruć, bo są bardzo trujące. Jak widzieliście pewnie filmik już, e, że ten muchomor po odpowiednim przygotowaniu nie jest trujący, nie jest też halucynogenny, jak się go odpowiednio przygotuje. E, niektórzy suszą dla e, celów e, duchowych, a ja zrobię dzisiaj coś takiego jak nalewka z czerwonego muchomora, tylko nie do picia, <laughs> aż taki odważny nie jestem. Zrobię nalewkę, to jest taka nalewka, to jest w sumie zalane spirytusem muchomory czerwone pokrojone w kostkę do smarowania do użytku zewnętrznego. On pomaga przy wszelakich dolegliwościach bólowych, jakichś tam reumatycznych stanach. Możemy go stosować przelany później do takiego atomizera, żeby sobie popsikać i poczekać, aż odparuje, wsiąknie. Albo możemy to zrobić również z, wymieszać z jakąś dobrą oliwą, oliw, o, olejem, takiego, takiego z wyciskanego na zimno pierwszego tłoczenia i też do wcierania. Także co? No mam taki niewielki słoiczek, bo nie mam za dużo tych yy, muchomorów przygotowanych. Tu mam spirytus i w sumie jest <laughs> bardzo prosta ta yy, procedura. Bo trzeba po prostu musimy pokroić w kostkę te muchomory, wrzucić do słoika i zalać, żeby przykryło nam yy, spirytusem. Myślę, że tak około dwóch, trzech tygodni musimy trzymać w tym alkoholu, e, co jakiś czas wstrząsając, żeby się nam to ładnie wszystko wymieszało. I co? I później odcedzamy albo do takiego atomizerka, tak jak mówiłem, albo robimy sobie mieszankę z olejem, przetrzymujemy w lodówce i używamy. Bardzo dużo ludzi twierdzi, że to bardzo, bardzo, jest, bardzo pomaga na te bóle. Jest bardzo dobry. Ja będę teraz próbował i stosował. Zobaczę, czy jest tak faktycznie. To co, biorę się za przyrządzanie. Świeżutkie, przed chwilą zebrane. Jeszcze takie. Ja tylko umyłem pod wodą z wszelakich yy, zanieczyszczeń, jakichś tam liści, piasku i tak dalej. Już lekko przeschły. No i biorę się za krojenie.
Na wschodzie, w Rosji, czy tam na Ukrainie nawet jest dosyć często stosowany, spotykany ten muchomor w użyciu. Można go kupić już w postaci proszku, można go kupić w postaci e, jakichś właśnie takich maści i się sporo rzeczy nim leczy ponoć. E, U nas jakoś się zaniechało na poczet e, Big Pharmy <laughs> z tabletek i innego tego typu rzeczy. O, widzę, że słoik mam przymaławy. Myślałem, że mi się to pomieści, ale troszeczkę ubiję i może. O, tu mam troszeczkę nadjedzone przez ślimaka, to usuwam. A może jak po, pougniatam, to, to mi się pomieści.
Ok, muchomory są pokrojone. Ja troszkę je ugniotłem, żeby tak zalać spirytusem, żeby nie wystawały ponad płyn, ponad spirytus, alkohol, bo żeby nam nie spleśniały, bo dwa tygodnie muszą stać w ciemnym, chłodnym miejscu. Spirytus wpija. Musi dotrzeć do, do dołu, bo są ugniecione, to znaczy nie ma tak łatwo. Dobra, łyżką trochę sobie podociskam, żeby faktycznie ten alkohol przeszedł, wyszło powietrze z niego. No i co? Zakręcamy, odstawiamy na około dwa tygodnie w chłodne, ciemne miejsce. Możemy co jakiś czas po prostu potrząsnąć, żeby, żeby nam się to ładnie mieszało i ekstrakty wszystkie przechodziły do alkoholu. Dobra, dzięki Wam za uwagę. Jak się zrobi, to sobie wsikam, będę testował. Jeszcze tam gdzieś pewnie w późniejszym czasie w opisie napiszę, jak to działa, czy się sprawdza. Także dzięki Wam za uwagę. Jeśli się podobało, zostawcie lajki. Pamiętajcie o subskrypcji naszych kanałów Kulinarni Pogromcy, Pogromcy Nudy. I co? Trzymajcie się, cześć, pa!